Jacek Ceglarski, firma Azelis. Nawóz ProHorti mrówca, będący formułowaną zawiesiną, charakteryzuje się tym, że podczas produkcji do substancji czynnej składnika odżywczego dodano zwilżaczy, środków wiążących, substancji absorbujących oraz dyspergatorów. I dzięki takiemu procesowi formułowania ulepszyliśmy właściwości nawozu ProHorti mrówca będącego w ofercie firmy PROCAM. Dzięki temu mamy lepszą skuteczność pobrania, mamy lepszą przyswajalność i mieszalność ze środkami ochrony roślin z myślą o ich specyficznej aplikacji. Nawóz ProHorti mrówca charakteryzuje się wysokim stężeniem, co za tym idzie, mamy zredukowaną dawkę stosowania na hektar, wygodniej nam jest aplikować ten nawóz. Będąc nawozem w pełni sformułowanym, rozumiemy tutaj lepszą mieszalność w wodzie, lepsze zwilżenie, lepszą przyswajalność, lepszą odporność na deszcz, lepsze pobranie skład-, makro- i mikroskładników oraz wyższą skuteczność. Nawóz ten jest w formie płynnej, w związku z tym charakteryzuje się brakiem konieczności odważania, wstępnego mieszania, nie mamy pyłu, co jest bardzo istotne ze względu na mniejsze ryzyko zdrowotne. Występuje w wygodnych pięcio- i dziesięciolitrowych kanisterkach i one są łatwe i do transportu, i do, i do noszenia, jak i również charakteryzuje się bardzo dobrą mieszalnością z, z innymi środkami y, chemicznymi.